W jakim rzadko odwiedzanym parku narodowym są jeziora z tak czystą wodą? Gdzie w Polsce można zobaczyć z bliska dzikie foki? Które domy drewniane uważane są za najpiękniejsze w Polsce i z czego słyną Kujawy oprócz lazurowej wody jak w Chorwacji czy pól lawendy? Tego dowiecie się z dzisiejszego odcinka o mniej znanych regionach i zakątkach Polski, w którym podsumowujemy ostatnie 4 lata naszych podróży po Polsce.
Cześć, tu Ania, czyli Wędrowne Motyle.
Cześć. I Marcin.
Od 14 już lat autorzy bloga gdziewyjechać.pl, od kilku lat tego kanału na YouTube. A to jest kolejny już odcinek specjalny, jak dobrze liczymy to chyba szósty, który prezentuje zestawienie, subiektywne zestawienie miejsc.
Miejsc, które mieliśmy przyjemność niewątpliwą odwiedzić podczas naszych ostatnich podróży przez Polskę przez 4 lata w ramach cyklu Polska na Przełaj.
Ci z Was, którzy nas znają i śledzą, to pewnie wiedzą już dobrze, że w wakacje często, a właściwie od 4 lat zawsze, pozostajemy w Polsce i eksplorujemy nasz kraj według ściśle określonego wcześniej klucza.
Ten klucz jest banalnie prosty, ale niezwykle dla nas był przyjemny. W pierwszej edycji okrążyliśmy Polskę samochodowo w 40 kilka dni wzdłuż granic. W drugiej i trzeciej edycji pojechaliśmy na skos, dłuższy i krótszy, a w tym roku całkiem niedawno wróciliśmy z podróży przez Polskę wzdłuż Wisły, od źródeł do ujścia. I właśnie teraz chronologicznie zaprezentujemy 12 miejsc, które szczególnie utkwiły nam w pamięci, a zawierają się w tej definicji mniej znanych regionów.
Roztocze Wschodnie. Co prawda pierwszym odcinkiem pierwszej serii było Roztocze Wschodnie, które także nazywane jest południowym, a jest to najmniej znany fragment Roztocza w ogóle. To tak naprawdę będąc tam przekonaliśmy się, że to jest jedno z piękniejszych miejsc tak naprawdę, które kiedykolwiek odwiedziliśmy w Polsce, więc było to rozpoczęcie serii naprawdę z przytupem.
Roztocze to wyżyna pełna ścieżek rowerowych, a także urokliwy zwierzyniec, Roztoczański Park Narodowy oraz temat bliski naszemu sercu, ponieważ na Roztoczu właśnie znajduje się magazyn z naszymi książkami, między innymi Podróżuj bliżej, ale też Podróżuj lepiej, Śląskie do odkrycia. Roztocze Wschodnie zaś to kraina magiczna, sielankowa, cenna przyrodniczo, pełna tajemniczych miejsc i ciekawostek, takich jak na przykład ta. A to również ruina cerkwi, ale tak charakterystyczna i tak znana, ponieważ wystąpiła jako element pewnego bardzo znanego, prawie oscarowego filmu. Choć tutaj zobaczycie ją przynajmniej w kolorze.
Niesamowite miejsce filmowe, które stało się popularne dzięki filmowi Pawła Pawlikowskiego. Wiele wieków wcześniej cerkiew była też sławna w okolicy jako jedna z większych kopulastych cerkwi. Parafia miała nawet 5,5 tysiąca mieszkańców, to jest więcej niż w obecnej właśnie Lubyczy Królewskiej. Kurpie. Region, który nas wybitnie zaskoczył, niepozorny, ale przepiękny, niedoceniany absolutnie. I bardzo nas tam przyjęto gościnnie, wręcz po przyjacielsku, mimo że kurpsie mówią o sobie, że są zawzięci, waleczni, my tego nie doświadczyliśmy, wręcz przeciwnie. To tutaj właśnie po raz pierwszy płynęliśmy kajakami po rzece. I to wcale nie łatwiej, bo Omulew ma mnóstwo meandrów. Tutaj skosztowaliśmy przepysznych potraw jak rejbak, fafernuchy, piwko kozicowe. Wreszcie tu poznaliśmy wspaniałą sztukę ludową i tradycje związane z bartnictwem i Puszczą Zieloną. Zresztą zobaczcie, posłuchajcie sami.
Polska Zachodnia. To był przedostatni odcinek pierwszej serii. I tam między innymi odwiedziliśmy winnicę Turnau i kupiliśmy jedno z najdroższych win w naszym życiu. Ale okazja była ku temu wielka, ponieważ zbliża się 10. rocznica naszego ślubu. I tak naprawdę od tego czasu zaczęliśmy się bardziej interesować winiarstwem i staliśmy się koneserami wina, dobrego wina.
To nie nasza wina, ale wpadliśmy też w sidła tajemnic związanych z Joannitami, zamki, zamczyska i kaplice. Zatrzymaliśmy się w kostrzyńskich Pompejach, odwiedziliśmy Łagów, który wzbudził u wielu z was wspomnienia z dziecięcych wakacji, tak byśmy to powiedzieli. My natomiast byliśmy tam po raz pierwszy. Tutaj też zdradziliśmy na chwilę Polskę i przekroczyliśmy jej granice, odwiedzając niemiecką część Parku Mużakowskiego.
No i ten kompleks miał o wiele więcej szczęścia niż wspomniany już pałac i park w Brodach. Pewnie wiele pomogło temu wpisanie na listę dziedzictwa UNESCO. Kompleks ten ciągnie się na olbrzymiej powierzchni. Po stronie polskiej ta powierzchnia jest większa, natomiast jego serce zdecydowanie znajduje się po stronie niemieckiej. Tam też wznosi się zamek.
Witamy Cię, ojczyzno. Nie było nas
Godzinkę.
I wtedy też po pierwszej serii wydaliśmy naszą pierwszą książkę o Polsce, Podróżuj bliżej. Jest nam bardzo ona bliska i jest już podwójnym bestsellerem. Mamy trzeci dodruk, bardzo fantastycznie się sprzedaje. Zawiera ona 21 mniej znanych właśnie takich regionów. Są Kurpie, jest Dolina Bobru, jest Ponidzie, właśnie takich niedocenianych, które są dla koneserów, tak to nazwijmy. Jest tutaj mnóstwo ciekawych informacji, także praktycznych, co zjeść, gdzie zjeść, gdzie nocować oraz tutaj taka polecajka osobista, są mapy ręcznie rysowane, właściwie rysunki mapowe od nas. Bardzo polecamy Podróżuj bliżej samotnie lub w pakiecie z innymi naszymi książkami.
A dla tych wszystkich, którzy oglądają ten odcinek, mamy niespodziankę. Kod promocyjny minus 10 zł, o którym powiemy albo na końcu tego odcinka, albo informacja pojawi się pod odcinkiem. No ale my musimy lecieć dalej, ruszamy w podróż, no bo przecież jeszcze 9 regionów przed nami.
Pogórze Przemyskie. Co prawda drugą serię rozpoczęliśmy w Bieszczadach na przepięknym zachodzie słońca, ale dość szybko przetransportowaliśmy się właśnie na Pogórze Przemyskie w okolice miejscowości Bircza czy Kalwaria Pacławska. To jedno z najbardziej dzikich miejsc w Polsce, ale też jedno z najpiękniejszych, zwłaszcza dla tych osób, które chcą po prostu odpocząć od cywilizacji. Nie zabrakło tam malowniczych krajobrazów, pieszych wędrówek, zapachu igliwia w lesie, bliskości z naturą, zabytków, które mogłyby bez dwóch zdań trafić na listę UNESCO i romantycznych chwil też pałacowo-parkowych w założeniach w Krasiczynie i Dubiecku. W ogóle województwo podkarpackie naszym zdaniem jest niedoceniane, jeśli chodzi właśnie o zamki i pałace.
W tych pięknych okolicznościach przyrody i nie tylko w Dubiecku, gdzie urodził się Ignacy Krasicki, książę polskich poetów. Być może niektórzy z Was zadadzą sobie pytanie, dlaczego oni nie skończyli tego odcinka w Krasiczynie, gdzie równie piękny park, pałac również się znajduje. Odpowiedź jest bardzo prozaiczna i prosta, niestety.
Przypadek, wypadek przy pracy, moi drodzy. Po prostu skończyły nam się baterie.
Kujawy. Kujawy był to bardzo dla nas zaskakujący region i powiedzmy sobie szczerze, że pojawił się w naszym programie <laughs> tylko dlatego, że był na trasie Polski na skos. Ale jak już tam znaleźliśmy się na miejscu, to znów zachwytów było co niemiara. Przede wszystkim pięknym pałacem w Lubostroniu, megalitycznymi kurhanami, turkusową wodą i lawendowymi polami.
Z czymże kojarzy się region Kujaw, czy też Kujawy? No na pewno, nie wiem, rzepak, słonecznik, tak? Nie będziemy brnąć dalej w przemysł spożywczy.
A przede wszystkim wspaniałymi zabytkami romańskimi w Kruszwicy, Kościelcu, Strzelinie, których w Polsce nie mamy przecież zbyt dużo. A tutaj aż tak duże ich nagromadzenie. Poza tym mieliśmy okazję przypomnieć sobie książeczkę z dzieciństwa. Może i wy pamiętacie, jak szczury zjadły papiela. Pamiętacie, gdzie powinna się toczyć akcja tej legendy?
Nad słynnym jeziorem. Kruszwica, bo o niej mowa, również na szlaku romańskim znajduje się, tak. I choć nie ze słynną wieżą, a surową bazyliką kolegialną świętego Piotra i Pawła. Puszcza Drawska. Nie Pojezierze Drawskie, tylko Puszcza Drawska, to ważne. Był to Drawieński Park Narodowy, naszym ostatnim parkiem narodowym, który zobaczyliśmy, więc dopełniliśmy listę 23 miejsc. I co ciekawe, byliśmy w środku sezonu, jest to lipiec, przepiękna pogoda i wydarzył się dzień, w którym ani jednego człowieka nie spotkaliśmy na swoim szlaku.
Uwielbiamy takie miejsca i odwiedzając Polskę Zachodnią coraz bardziej przekonujemy się, że jest to naprawdę niedoceniany, ale też gwarantujący spokój i spokojną wędrówkę skrawek Polski. Znów spróbowaliśmy oczywiście tu kajaków, tym razem na rzece Korytnicy, a nocą podziwialiśmy rozgwieżdżone niebo, ponieważ mamy tutaj park gwiezdnego nieba. Zieleń drawieńskiej puszczy zachwyca, zobaczcie.
Na co ma jeszcze potencjał ten zakątek Polski? Na to, by przekonać się, że są miejsca, gdzie wody są krystalicznie czyste, życie w nich bujne. Jeśli znacie inne niezwykle czyste i piękne jeziora w Polsce i chcecie się nimi podzielić, to wpiszcie w komentarzu pod filmem.
Pogórze Izerskie i Łużyce. Łużyce to kraina historyczno-geograficzna na pograniczu Polski, Czech i Niemiec, niegdyś zamieszkiwana przez Serbołużyczan. I tam można zobaczyć jeszcze wciąż bardzo piękną, charakterystyczną właśnie dla tego regionu architekturę drewnianą. Są to domy przysłupowe, ale w ogóle województwo dolnośląskie to jest skarbnica wielu perełek. Mamy tam Dolinę Bobru, a my na przykład nagraliśmy też odcinek o górach.
Które są na terenie województwa dolnośląskiego, ale nie są na Dolnym Śląsku.
Wróćmy do łużyckich domów, cudownych. Wiele z nich zostało wyremontowanych przez pasjonatów, którzy zapragnęli ocalić je przed całkowitym zniszczeniem. W jednym z takich domów zamieszkaliśmy. Mają one nawet swoje święto, Dzień Otwartych Domów Przysłupowych, najczęściej w ostatnią niedzielę maja. Nie mogliśmy sobie też odmówić przyjemności, by udać się wędrówką na Halę Izerską. Właśnie, to taki dodatek do Pogórza Izerskiego. Przepiękny, widokowy, przyjemny szlak. Zobaczcie sami.
I tak po około 2 godzinach marszu, który jednocześnie był koncertem, docieramy na przewianą przez wiatry i wychłodzoną halę izerską.
Stawy Milickie, czy też Dolina Baryczy. To niezwykły cud przyrody pomiędzy Wrocławiem a Poznaniem. Idealny dla fanów dwóch kółek, ale dla nas zawsze się będzie to kojarzyło z przeżyciem niezwykłym, ponieważ po raz pierwszy zobaczyliśmy orły bieliki, czy też bieliki, ale też mnóstwo innego dzikiego ptactwa, żurawie, przepiękny taniec łabędzi. Bardzo Wam polecamy odcinek Dolina Baryczy.
Po chwili tańczą w radosnych pląsach, z radości bycia znów ze sobą.
Przejażdżka rowerowa groblami wzdłuż stawów, płaskich dolin, które są największym kompleksem stawu. Przejażdżka rowerami po płaskim, na groblach wzdłuż stawów, które są największym kompleksem stawów hodowlanych w Europie, zawsze gwarantuje relaks i odprężenie. Naprawdę można tu odpocząć. Tutaj też ciekawostką są domy z żelaza. To potoczna nazwa, nie takie jak w Zabrzu, ale wykonane z rudy darniowej.
Ale to jest żelazo inne, żelazo będące budulcem. W ogóle fascynująca jest historia takich unikatowych budynków charakterystycznych tylko dla niektórych regionów, prawda?
Puszcza Augustowska i Pojezierze Suwalskie. Ostatni odcinek trzeciej serii realizowaliśmy na Pojezierzu Suwalskim i w okolicach Augustowa. Wprawdzie już w pierwszej serii kręciliśmy odcinek o Suwalszczyźnie, ale teraz była to Sejneńszczyzna, <laughs> czyli podobne do Pojezierza Suwalskiego, ale jeszcze mniej znana, no chyba że mowa o spływie Czarną Hańczą.
A teraz w tej przecudnej scenerii jednego z najpiękniejszych regionów będziemy powoli się żegnać z tegoroczną serią Polska na Przełaj. Chcieliśmy to zrobić na trójstyku granic Polski, Białorusi i Litwy, ale wtedy jeszcze nie było to możliwe. Zadzwoniłem do Straży Granicznej o konsultację.
Dzień dobry, ja mam takie pytanie. Chcieliśmy skończyć tutaj. Wiem, że nie można, wiem, że nie można. Jak najdalej możemy tam symbolicznie dojechać? Do której miejscowości?
Tym miejscem okazała się plaża Wilkokuk nad jeziorem Zelwa.
Tym razem jednak nie wracaliśmy do domu, tylko ruszyliśmy dalej, tak płynnie przeszliśmy w Litwę, by tam z nurtem rzeki Niemen dotrzeć aż nad morze.
Mazowsze. Tak, Mazowsze uważamy, że jest niedoceniane. Było tak, że w poprzedniej serii na skos odkrywaliśmy Mazowsze śladem pałaców i zamków książąt mazowieckich. Mamy też odcinek dość starszy o podróży przez Mazowsze śladem Fryderyka Chopina.
Chopina.
Natomiast teraz chcieliśmy jeszcze inaczej uszczknąć Mazowsza, czyli wzdłuż Wisły, od Urzecza po Płock. Bardzo nas to urzekło.
Jakoś tak wciąż nam się wydaje, że oprócz weekendowych wypadów dla mieszkańców Warszawy, całe Mazowsze dla reszty Polski jest trochę niedoceniane. Tutejsze wioski są bardzo urokliwe, z charakterystyczną, wciąż jeszcze drewnianą zabudową, ale też większe miejscowości. Przykładem Świdermajery w Otwocku czy małe ryneczki Wyszogród, Zakroczym. Są też skarby architektury. Dość powiedzieć, że Czerwińsk nad Wisłą posiada jeden z ważniejszych romańskich kościołów w Polsce.
Wszystko się zgadza. Kościół zbudowany został z ciosów granitowych pochodzących z lokalnie dostępnych polodowcowych głazów narzutowych.
Grudziądz i Powiśle. Grudziądz bez wątpienia był wielkim zaskoczeniem podczas tegorocznej podróży po Polsce. Może dlatego, że byliśmy tam po raz pierwszy, ale bez wątpienia Grudziądz posiada jeden z najpiękniejszych, jeśli nie najpiękniejszy front na rzekę skierowany.
Wybacz, Toruń.
To przez to, że ma zabytkowe, wysokie ceglane spichrze.
W jednym z takich spichrzów jest świeżo otwarte Muzeum Handlu Wiślanego Flis. Niezwykle urzekający jest też zakątek obok kawiarni Fado, no i zachwycający widok na panoramę Wisły z wieży Klimek. Po Wiśle zaś, czyli tereny przy dolnym biegu tej rzeki i wzdłuż Nogatu, obejmujące wschodnią część województwa pomorskiego z Kwidzynem, Białą Górą czy Sztumem, to dla nas przede wszystkim jedyny w swoim rodzaju wspaniały zamek w Malborku, który jest już bramą do Żuław, no i piękne widoki na Wisłę.
Niczym w Wenecji, nie bez przyczyny. Lekka wysoczyzna z zamkiem górnym i dolnym i bardzo leniwie płynący sobie Nogat, którego prąd ma zaledwie kilka procent.
Materiału na zamku w Malborku.
Żuławy Wiślane i Wyspa Sobieszewska. Finał podróży wzdłuż Wisły. Ważna uwaga. Żuławy nie są regionem dla wszystkich. Można powiedzieć, że jest bardzo ubogie ukształtowanie krajobrazowe, bo jest płasko, pozornie, ale jest mnóstwo przepięknych zabytkowych domów podcieniowych, przepiękne światło, które tańczy razem z wierzbami, melancholia i zaduma, czyli to, co my lubimy bardzo i co też wy lubicie w naszych odcinkach.
Jeden z dni w siedlisku żegna nas tym, co oferuje. Po prostu pomarańczowym światłem nad pastwiskami, mocno dojrzałym, niewysokim zbożem. Tańczymy z nim i z liśćmi wierzby, zastanawiając się, co przyniesie dzień następny. Może? Może? Ostatnim punktem naszej tegorocznej trasy po Polsce i pewnym zwieńczeniem całego projektu Polska na Przełaj była Wyspa Sobieszewska, dokładnie Świbno. Przeszliśmy malowniczą trasą wiodącą do rezerwatu przyrody Mewia Łacha wzdłuż przekopu Wisły. Tutaj też wcześniej z pokładu statku mieliśmy okazję podziwiać skupisko fok szarych na piaskowej łasze podczas ich wypoczynku. Pierwszy raz mieliśmy okazję zobaczyć je w naturalnym środowisku. Pierwszy raz taki spektakl i to w Polsce. Polska zaskakuje.
I to by było już wszystko, jeśli chodzi o ten odcinek i o nasze subiektywne zestawienie, które tutaj przedstawiliśmy. Jeśli chodzi o ten kod promocyjny, o którym wspominałam, który upoważnia do zakupu tej oto książki 10 zł taniej, to będzie on brzmiał regiony.
Zaskakująco. Słuchajcie, wpadłem jeszcze na jeden pomysł. Mamy 10 takich mini książek naszego autorstwa pod tytułem Tajemnicze miejsca w Polsce. To jest też efekt podróży Polska na Przełaj sprzed roku. I dla 10 najciekawszych komentarzy z waszej strony, które zaproponują nam jakiś mniej znany region w Polsce do nakręcenia, będziemy mieć właśnie te prezenty dodatkowe, tak to nazwijmy, dostaniecie je. Czekamy na wasze komentarze, spróbujemy ocenić tak do miesiąca. A was zachęcamy oczywiście do czego? Do oglądania innych odcinków, nie tylko Polski na Przełaj na naszym kanale, do zakupu Podróżuj Bliżej, ponieważ to wspiera naszą działalność i naszą pracę i generalnie do podróżowania po Polsce, zwłaszcza latem.
Widzimy się w kolejnych odcinkach.